Dzisiaj mamy piękny dzień, podsumowanie prac żniwnych w okresie całego roku, całego sezonu żniwnego w powiecie tomaszowskim, czyli dożynki powiatowe. Dzisiejsze święto z tytułu pandemii, która występuje i pewnych restrykcji, ma trochę ograniczony zakres. Natomiast niezmiernie cieszymy się, że z każdej gminy przybyły po dwa wieńce, jeden wieniec dożynkowy, jeden tradycyjny. Jest to też znak, że rolnicy chcą podziękować za to, co się działo w czasie żniw, że zebrali te plony i cieszymy się niezmiernie, że są dumni z tej swojej pracy, a my im tej pracy gratulujemy i cieszymy się, że uprawiają tą naszą matkę ziemię.
I szanowni Państwo, korowód dożynkowy Dożynki dwa tysiące dwadzieścia w Łaszczowie właśnie ruszył. Publiczność bardzo prosimy o brawa. Jest okazja cudowna, by spojrzeć, jakie są pięknie przygotowane wieńce, jakie miejscowości. Komisja będzie miała nie lada orzech do zgryzienia w wyborze tych najpiękniejszych.
O, o właśnie. Stasiu, Stasiu był, a to dwa Stasie niech cię będzie. No dwa metry mam, cztery metry.
To będzie taka, no to będzie naokoło, ale nie.
Coraz ciężej. Nie, bo w zasadzie na tym. Na...
Dobrze ci tam? Dobrze?
Tak jak każdego roku odbywają się dożynki powiatowe. Dożynki powiatowe w tym roku są wyjątkowe. No niestety ze względu na sytuację epidemiologiczną, jaką mamy w całym kraju, ale one się odbywają, bo to jest niezwykle ważne, że przy zachowaniu wszelkich środków ostrożności dziękujemy polskiej wsi za plon, za to, że żywią całą Polskę, że robią to z ogromnym poświęceniem rolnicy, że bardzo często wykonują no, czasami bardzo, bardzo ciężką pracę po to, aby miasta i wsie miały co jeść, żeby na chleb starczyło wszystkim. Ja się bardzo cieszę, że te dożynki odbywają się powiatowe w gminie Łaszczów, że wszystkie gminy mają swoje reprezentacje, a za nami, jak widać, wieńce dożynkowe reprezentujące poszczególne gminy, poszczególne miejscowości są wyjątkowe i należy tylko pogratulować tym, którzy je wykonali.
Janusz Kulik, pochodzę z miejscowości Steniatyn.
Zajmuję się uprawą pszenicy i warzyw, czyli pietruszka, brokuł. Obecny rok jest specyficzny i inny, jak, jak to w rolnictwie często bywa. Spotykamy się z różnymi sytuacjami, które z, rzutują na opłacalność. W tym momencie jest niższe są plony od spodziewanych w uprawach pszenicy. Nie wiemy, jak będzie z fasolami, bo są na początku zbiorów. Z warzywami to sytuacja jest dobra, o ile jesteśmy w stanie utrzymać wysoką jakość tych warzyw na polu, a to decyduje o opłacalności.
Już za chwilę rozpocznie się uroczysta msza święta dziękczynienia Bogu za Jego błogosławieństwo i za zebrane plony, której przewodniczy proboszcz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Łaszczowie, ksiądz Krzysztof Świta.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Na początku tej mszy świętej dziękczynnej, mszy świętej dożynkowej, pragnę bardzo serdecznie wszystkich przywitać. Witam serdecznie gospodarzy tych dożynek, starostę tomaszowskiego, pana Henryka Karwana i burmistrz Łaszczowa, panią Aleksandrę Pietrasz wraz z przybyłymi gośćmi, panem posłem Tomaszem Zielińskim, wicemarszałkiem województwa lubelskiego panem Michałem Mulawą, z przybyłymi burmistrzami i wójtami, samorządami, samorządowcami różnych stopni i godności, sołtysami, kołami gospodyń wiejskich, strażą pożarną, strażą graniczną, dyrektorów szkół z powiatu Tomaszów Lubelski. Witam rolników, sadowników, ogrodników, hodowców, wszystkich obecnych na tej uroczystości, a reprezentowanych przez starostów tych dożynek, państwa Justynę Byś z Małoniża i Janusza Kulika ze Steniatyna.
Drodzy, przynosimy dziś przed Boży ołtarz owoce tej ziemi i pracy rąk ludzkich. Z wielką miłością i pokorą chcemy podziękować Panu Bogu za tegoroczne plony, a także prosić, aby były one uczciwie wynagradzane, aby były sprawiedliwie dzielone, aby wśród nas nie było głodujących. A także módlmy się o jedność w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie, a w tym czasie pandemii módlmy się o to, żeby ustała ta epidemia, żebyśmy mogli spokojnie, normalnie żyć. Teraz nastąpi obrzęd błogosławieństwa wieńców dożynkowych oraz tego chleba, tych chlebków, którymi później będziemy się dzielić.
Do ołtarza eucharystycznego za chwilę podejdzie procesja z darami. W niej symboliczny i dosłowny wyraz wysiłku i trudu rolniczego. Przedstawiciele Rady Miejskiej w Łaszczowie składają kwiaty, znak radości, abyśmy umieli pocieszać tych, których nękają troski dnia codziennego.
Takie piękne pole, co to chłop biegał po polach.
Przedstawiciele powiatu tomaszowskiego ofiarowują owoce, znak dobrobytu, pozwalający nam zrozumieć dramat głodu nękający wielu ludzi na całym świecie.
Pięknie, nie widziałem, że w Tomaszowie takie...
Przedstawiciele Koła Gospodyń Wiejskich ze Steniatyna niosą płody rolne. Mają one swe źródło witalne w glebie, powietrzu lub wodzie i od tych żywiołów zależą.
Też tak pan
Starosta powiatu tomaszowskiego i burmistrz Łaszczowa przynoszą, przynoszą przed ołtarz chleb, wodę i wino. One zostaną przemienione w ciało i krew Pana Jezusa.
Bardzo ładnie postawić.
W imieniu starosty tomaszowskiego, pana Henryka Karwana, starostów dożynek pani Justyny Byś i pana Janusza Kulika oraz własnym mam zaszczyt powitać Państwa na pięknej i gościnnej ziemi łaszczowieckiej. Witam serdecznie panią Monikę Pawłowską, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Witam panią Beatę Strzałka, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana Tomasza Zielińskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. W imieniu wojewody pana Lecha Sprawki witam Aleksandra Kalisza, dyrektora z Delegatury Zamojskiej Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego. Witam pana Michała Mulawę, wicemarszałka województwa lubelskiego. Witam pana Adama Piaseckiego, przewodniczącego Rady Powiatu Tomaszowskiego. Witam pana Jarosława Korzenia, wicestarostę tomaszowskiego. Witam pana Wiesława Cielicę, wiceprzewodniczącego Rady Powiatu. Witam panią Katarzynę Gucz, urzędującego członka Zarządu Powiatu Tomaszowskiego. Witam wszystkich przybyłych radnych Powiatu Tomaszowskiego.
Szanowni Państwo, dożynki to w polskiej tradycji czas dziękczynienia Stwórcy za plony, a ludziom za ich trud. Dziś świętujemy zakończenie żniw. Wszyscy z szacunkiem i uznaniem myślimy o naszych rolnikach, bowiem chleb produkowany od wieków przez mieszkańców polskiej wsi jest dla nas wszystkich podstawą egzystencji. Obchodzimy uroczyście to święto plonów naszej tomaszowskiej ziemi, oceniając efekty całorocznej, trudnej pracy rolników. Ziemia, która jest warsztatem pracy rolnika, rodzi i karmi. Ziemia pozbawiona opieki nie daje plonów. Pielęgnowana zaś jest naszą żywicielką. Z wdzięcznością i szacunkiem należy pochylić głowę przed tymi, którzy tę ziemię uprawiają. Rzadko też zdarza się taki rok, w którym pogoda w pełni sprzyjałaby rolnikom. Często muszą oni się zmagać z suszą lub obfitymi opadami, a coraz częściej również z katastrofalnymi burzami. Także i w mijającym roku przyroda nie szczędziła rolnikom przeciwności i pokazała, jak bardzo człowiek jest zależny od wszechmocnych sił natury. Wiele regionów naszego kraju nawiedziły tragiczne w skutkach burze i trąby powietrzne, w tym także powiat tomaszowski. Zniszczone zostały nie tylko całoroczne plony, ale również i wiele domów oraz całych gospodarstw. Niekorzystne czynniki pogodowe sprawiły zaś, że tegoroczne plony będą uboższe, co z kolei przekłada się na zmniejszone dochody rolników. Ostatnie bardzo mokre lata sprawiły, że kwestie związane z właściwą melioracją I coraz dotkliwszy, i to jest coraz bardziej dotkliwy problem, powodują uciążliwe szkody w uprawach, a w wielu miejscach zagrażają nawet budynkom gospodarczym i mieszkalnym. Mimo wielu trudności zauważyć jednak należy, że z roku na rok na wsi widać coraz większy postęp modernizacyjny, dzięki któremu polskie rolnictwo skutecznie konkuruje w wielu dziedzinach z rolnikami z innych krajów europejskich. Dzięki funduszom unijnym nasze gospodarstwa unowocześniają się, rolnicy podnoszą swoje kwalifikacje, przez co łatwiej konkurują na wymagających rynkach. Polscy rolnicy mają też swój liczący się w udziale w stosunku, stosunkowo łagodnym przejściu naszego kraju przez europejski kryzys gospodarczy. W ubiegłym roku bowiem polski sektor rolno-spożywczy jako jeden z niewielu osiągnął w handlu zagranicznym nadwyżkę i to na poziomie dwa przecinek osiem dziesiątych miliarda euro. Te sukcesy odkupione ciężką pracą, ale wiążą się z nowoczesnym podejściem do produkcji i handlu. Przykładami takiego dobrego gospodarowania są między innymi gospodarstwa tegorocznych starostów dożynek, pani Justyny Byś z Małoniża i pana Janusza Kulika ze Staniatyna, którym serdecznie gratuluję tego zaszczytnego, zaszczytnego wyróżnienia. Szanowni Państwo, ze względu na panującą w kraju trudną sytuację epidemiologiczną, dziękuję za wyrozumiałość dotyczącą skromniejszych uroczystości Powiatowego Święta Plonów. Szczególne podziękowania kieruję do współorganizatorów dzisiejszego święta gminy Łaszczów, a także do wszystkich tych, którzy przyczynili się do jego organizacji, dając nam wszystkim możliwość przeżycia tego dnia godnie i z radością. Te podziękowania składam na ręce pani burmistrz Aleksandry Pietrasz oraz dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury pana Leszka Trześniowskiego. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, to na polskiej wsi i w polskiej tradycji ludzie idący pracować w pole pozdrawiali się zwykle pozdrowieniami Szczęść Boże. I to pozdrowienie i moc tego, co Najwyższy daje przez wiarę w Niego, chciałbym Państwu powiedzieć, by ta moc zawsze towarzyszyła Państwu na dzień codzienny. A to, że uprawiacie tą naszą polską ziemię, chciałbym, żebyście byli z tego dumni. Dumni. Szczęść Boże wszystkim rolnikom.
Dzisiejsze święto jest dniem szczególnym dla gospodarzy powiatu tomaszowskiego. To dzień, w którym podsumowujemy trud rolniczej pracy. Dziękujemy za pozyskane zbiory. Dzielimy się z rodziną, przyjaciółmi, sąsiadami satysfakcją z dobrze wypełnionego obowiązku.
Rolnicy w swej codziennej pracy czerpią z głębi darów natury, wytwarzając jak najlepszą żywność. Dlaczego? Dlatego dziś, patrząc na plony, możemy lepiej uświadomić sobie, ile potrzeba wysiłku, aby mógł zostać wypieczony chleb.
Rzeczywiście to jest czas niezwykle trudny, ale cieszę się, cieszę się bardzo, że wszystkie gminy są reprezentowane na dzisiejszych, na dzisiejszych dożynkach. A rok mieliśmy niezwykle trudny, bo to nie tylko epidemia, ale przecież na początku była susza, potem już wielokrotnie wspominana wichura, gradobicie, zniszczenie plonów, zniszczenie wielu domów, kilkadziesiąt domostw w powiecie tomaszowskim, w jego jej wschodniej części zostało zniszczonych. To rzeczywiście nie ułatwiało, to nie ułatwiało tego, żeby pracować na roli i czasami jak oglądaliśmy te zniszczenia, to łza się wokół kręciła, że czasami dorobek całego życia uległ zniszczeniu. Jak dowiadujemy się od rolników, zbiory nie są takie złe mimo wszystko. Jest, jest dobrze i to jest najważniejsze, że tutaj dziękujemy Panu Bogu przede wszystkim za zbiory, a rolnikom za ciężką pracę.
Wielmożni, szanowni Państwo, ale przede wszystkim drodzy rolnicy, ja chciałem powiedzieć i podkreślić, bo wiele już tutaj wspaniałych słów i podziękowań rzeczywiście padło, ale chciałbym powiedzieć o jednym i podkreślić bardzo ważną kwestię tutaj w Łaszczowie, w powiecie tomaszowskim. Chcę w swoim imieniu, w imieniu władz regionu, w imieniu marszałka Jarosława Sewerskiego, chcę Państwu podziękować za to, że te dożynki w tym trudnym czasie się odbywają, że ta tradycja nie zanika, że dziękujemy Bogu za plony, a Państwu rolnikom za ciężką pracę, dzięki której nigdy na naszych stołach nie brakuje chleba.
A mimo to dali radę te plony zebrać, dali radę te plony w ogóle uzyskać i dzisiaj też dali radę przygotować te wszystkie piękne wieńce dożynkowe, za co serdecznie w imieniu własnym również dziękuję wszystkim rolnikom. I chciałbym na koniec pozdrowić tylko staropolskim pozdrowieniem. Szczęść Boże!
W imieniu posła do Parlamentu Europejskiego pana Krzysztofa Hetmana głos zabierze radny powiatu tomaszowskiego, przewodniczący Komisji Rolnictwa, Leśnictwa, Ochrony Środowiska i Ochrony Wodnej, pan Robert Kuźniarz. Zapraszam.
Chciałem w imieniu pana europosła Krzysztofa Hetmana przeprosić za jego dzisiejszą nieobecność, ale zarazem serdecznie podziękować za zaproszenie i pamięć. Dzisiejsze uroczystości dożynkowe i dołączyć, dołączyć się do wszystkich wcześniej wypowiedzianych życzeń, które tutaj już padły. Przepiękne, żeby one się naprawdę nam wszystkie sprawdziły.
Napieką młoda, nie? I pani burmistrz piekła, rozumiem.
A jak?
Piekarnia założyła.
Żebyśmy już nie, nie.
Pan Michał Kaziuk. Bardzo proszę.
Serdecznie gratuluję za ciężką pracę i życzę sukcesów i ekonomicznych, i zadowolenia. Jeszcze raz
Pan Bogusław Jed... Pan Jarosław Pejda.
serdecznie gratuluję wyróżnienia, życzę sukcesów i ekonomicznych, i zadowolenia. Serdecznie gratuluję jeszcze raz.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdeczne gratulacje
Pani Małgorzata Wódla.
za tą ciężką pracę i Pan błogosławi, pomaga może to zapiąć podwójnie koszulę, jeżeli Serdecznie gratuluję jeszcze raz.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdeczne gratulacje za ciężką pracę.
Pan Dariusz Rosocha.
Dziękujemy i życzymy dalszej wytrwałości, zdrowia i wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdecznie gratuluję. Dziękuję za ciężką pracę.
Pan Andrzej Bardega.
Życzę sukcesów i ekonomicznych, i zadowolenia z tej pracy.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdecznie gratuluję, dziękuję za tą ciężką pracę i życzę samej pomyślności, zdrowia i zadowolenia.
Pan Jerzy Kozioł.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdeczne gratulacje, dziękuję za pracę.
Pan Andrzej Popieski.
Pan pomaga w tych pracach, a praca nie przynosi satysfakcji. Dziękuję. Dziękuję.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Przyspieszamy, bo coś nas chyba nastraszy.
Pan Krzysztof Okoniewski.
Serdeczne gratulacje i dzięki za tę pracę na rzecz nas wszystkich. Podwójne koszule też przeżyć, ale spróbuję. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Gratuluję, życzę dalszych sukcesów.
Serdecznie gratuluję, dziękuję. Ciężko pracowałem, chyba to raczej może tutaj przypiąć dobrze.
Pan Waldemar Puchalski.
Jeszcze raz serdeczne gratulacje.
Gratuluję.
Panie wójcie, nie będziemy przypinać, ale proszę przekazać gratulacje i podziękowania.
Tak, oczywiście. Uczynię to w najbliższą niedzielę na dożynkach parafialnych właśnie w Deniskach.
Proszę przekazać gratulacje.
Nie, chcieliśmy tylko powiedzieć, żeby pan żonie przekazał gratulacje i podziękowania.
Pan Mirosław Krawczyk.
Proszę bardzo.
Pan Szymon Pitko.
Serdecznie gratuluję wyróżnienia i dziękuję za ciężką pracę.
Michał Krzyżowski.
Życzę dalszych sukcesów, zadowolenia. Dziękuję.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za ciężką pracę i życzę sukcesów i zadowolenia z tej pracy, bo jest ciężka.
Dziękuję.
Jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratuluję i dziękuję. Tak jak to przypinamy dla żeby nie usnąć też wszystkiego dobrego jeszcze. Serdecznie gratuluję również wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Dziękujemy za tą ciężką pracę i życzymy sukcesów w tej pracy, którą czynicie niełatwej.
Gratuluję.
Serdecznie gratuluję wyróżnienia i życzę dalszych sukcesów, zadowolenia z tej ciężkiej pracy, żeby przynosiła efekty i zyski ekonomiczne. Dziękuję.
Przeglądu ekspozycji wieńców dożynkowych z terenu powiatu tomaszowskiego oceniała wieńce w kategoriach wieńca tradycyjnego i wieńca współczesnego. Wyróżnienie oraz nagrodę w kwocie trzystu złotych ufundowaną przez Zarząd Powiatu dla Koła Gospodyń Wiejskich Telatyn.
Serdecznie gratulujemy.
Trzecie miejsce i nagrodę w kwocie czterystu pięćdziesięciu złotych ufundowaną przez pana Jarosława Korzenia, prezesa Stowarzyszenia Samorządów Powiatu Tomaszowskiego i wicestarostę otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Zimno, gmina Łaszczów. Drugie miejsce i nagrodę w kwocie sześciuset złotych ufundowaną przez panią Aleksandrę Pietrasz, burmistrza Łaszczowa, otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Brzeziny, gmina Bełżec. Pierwsze miejsce i nagrodę w kwocie siedmiuset pięćdziesięciu złotych ufundowaną przez pana Henryka Karwana, starostę tomaszowskiego, otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Tymin, gmina Tarnawatka. Przez przewodniczącego Rady Powiatu pana Adama Piaseckiego otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Dobóżek. Wyróżnienie i nagrodę w kwocie pięciuset złotych ufundowaną od wiceprzewodniczącego Rady Powiatu pana Wiesława Cielicy otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Radków. Trzecie miejsce i nagrodę w kwocie czterystu pięćdziesięciu złotych ufundowaną przez pana Jarosława Korzenia, prezesa Stowarzyszenia Samorządów Powiatu Tomaszowskiego i wicestarostę, otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Lubycza Królewska. Drugie miejsce i nagrodę w kwocie sześciuset złotych ufundowaną przez panią Aleksandrę Pietrasz, burmistrza Łaszczowa, otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Wólka Pukarzowa. I pierwsze miejsce i nagrodę w kwocie siedmiuset pięćdziesięciu złotych ufundowaną przez pana Henryka Karwana, starostę Tomaszowskiego otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Nabróż.
Hanny Baj za najpiękniejszą pracę plastyczną w gminnym konkursie dla dzieci i młodzieży Kolorowe Dożynki. Zapraszamy Hanię.
Haniu, gratulacje.
Wszystkiego najlepszego Pani.
Haniu, gratulacje.
Igora Jurkiewicza zapraszamy do nas tutaj.
Serdeczne gratulacje.
I zapraszam tutaj przedstawicieli pracy zbiorowej Lenę Wronkę, Dominikę Buczek, Pawła Krawczyka.
Gratuluję, gratuluję. Kto najsilniejszy, to weźmie, to chyba ty jesteś najsilniejszy.
Tam dam dyplomy do podzielicie się. Dla Michała Kopca.
Gratulacje, proszę.